Siema, z tej strony Crypto Misiek, a oto wasz Daily News. Cena bitcoina ma wzrosnąć w 2023 roku, ale eksperci zapytani o swoje prognozy przez portal Finder.com nie wierzą, że kryptowaluta przebije poziom 30 tysięcy dolarów. Finder.com przygotował kolejny raport, który pomaga w ocenie nastrojów na rynku. O przyszłą cenę BTC zapytano aż 56 ekspertów wywodzących się z branży kryptowalut i technologii finansowych. Obecnie jeden bitcoin kosztuje około 23 tysiące dolarów. To najwyższa cena od czasu upadku FTX, czyli od listopada 2022 roku. Nastroje też są dobre. Bitcoin Fear and Greed Index wynosi 51, co oznacza neutralne podejście inwestorów do BTC. Najnowszy raport dotyczący prognoz cenowych BTC opublikowany przez Finder.com wskazuje, że analitycy twierdzą, że jeden bitcoin może w tym roku maksymalnie kosztować 29 095 dolarów. Pod koniec roku kurs ma zaś znaleźć się na poziomie około 26 844 dolary. Co więcej, ankietowani Findera spodziewają się jeszcze głębokiego spadku ceny do 13 067 dolarów. Ruadan O., twórca i założyciel Seasonal Tokens, uważa, że bitcoin osiągnie szczytową cenę 27 tysięcy dolarów. Jego zdaniem na rynku nadal widać pewne obawy. Cena jest niska, ponieważ wyceniane są możliwe zbliżające się katastrofy, powiedział Ruadan O. Do końca roku nastroje na rynku zmienią się, a po tym, jak skończy się strach, rynek ponownie odkryje fakt niedoboru bitcoinów, dodał. Około 21% panelistów spodziewa się, że inwestorzy instytucjonalni opuszczą w tym roku rynek kryptowalut i skierują swój kapitał w kierunku różnych innych klas aktywów. Około 65% ekspertów Findera, w tym Aleksander Kupcikewicz, starszy analityk rynków FXPro, uważa, że cena bitcoina jest zaniżona. Faza najbardziej aktywnej wyprzedaży kryptowaluty dobiegła końca. Rok 2023 będzie rokiem ostrożnego ożywienia. Prawdziwy rynek FOMO nadejdzie jednak dopiero w latach 2024-2025, zauważył Kupcikewicz. Z kolei Damian Chmiel z Finance Magnates twierdzi, że do hossy na rynku BTC potrzebujemy wzrostów na Wall Street i zakończenia przez Rezerwę Federalną USA obecnej polityki zacieśniania monetarnego. To pierwsze nie nastąpi bez tego drugiego i na razie pozostaje nam cierpliwie czekać, wyjaśnił Chmiel. Wierzę jednak, że w dłuższej perspektywie Bitcoin stanie się popularnym wyborem wśród traderów, dodał starszy analityk Finance Magnates. Ether. Dziś dobrze wypada też Ether. Jeden ETH kosztuje około 1556 dolarów. Oznacza to małą korektę w skali tygodnia około 1,5% spadku. Ethereum Fear and Greed Index wynosi 56, co oznacza chciwość. To już wszystko na dziś. Zapraszamy do zasubskrybowania naszego kanału i zostawienia lajka, aby być na bieżąco. Sprawdzajcie też naszego Twitcha oraz TikToka. Do zobaczenia.